Jak być szczęśliwym w tym świecie i czy w ogóle można? I okazuje się, że ludzie przestają być, być szczęśliwi i stają się nieszczęśliwi wtedy, gdy uważają, że nie można tworzyć życia i już go nie tworzą. I wtedy są nieszczęśliwi, gdyż nie mają nad tym życiem kontroli. Ale tworząc to życie sprawia, że jesteś szczęśliwy, ale porażki w życiu sprawiają, że możesz przestać tworzyć swoje życie, a to sprawia, że człowiek jest nieszczęśliwy. Dzieci, które nie doświadczyły jeszcze tak wielu porażek, nadal tworzą swoje życie i nadal są przez to szczęśliwe, ale można odzyskać swoją zdolność do tworzenia życia i znów tworzyć życie. Cały potencjał, całe szczęście tkwi w tobie. Cała możliwość bycia szczęśliwym jest w tobie. Polega to na doświadczaniu życia. Ale w rzeczywistości można zmienić swój stan umysłu odnośnie do, do innych ludzi i dzięki temu być szczęśliwym. W Stowarzyszeniu Kursów mamy takie narzędzia, żeby być bardziej szczęśliwym dzięki temu i żeby dalej móc tworzyć swoje życie. Pomimo tego, że ktoś mógł przestać tworzyć życie i prawie zawsze tak się dzieje, jak człowiek staje się nieszczęśliwy. Taka tajemnica typu jak zmienić swój stan już nie jest tą tajemnicą. W rzeczywistości szczęście zależy od, od człowieka. Tak jak człowiek przeżywa to, na co napotyka w życiu, jak na to reaguje. I, i to wiele ludzi już to szczęście straciło, ale to szczęście nie jest nieodwracalne. Szczęście można odzyskać dzięki przywracaniu sobie siły życia i dzięki, dzięki przywracaniu swoim, swoich zdolności.
I można to zrobić dzięki, dzięki usuwaniu bólu, który się gromadził w ciągu życia, dzięki usuwaniu tych porażek, gdyż to właśnie dzięki te porażki człowiek może wierzyć w to, że nie jest w stanie tworzyć życie, co oczywiście nie jest prawdą. Człowiek czuje, że nie ma swoje życie pod kontrolą, czuje, że wszystko mu się przydarza i na nic nie ma wpływu. Właśnie wtedy, gdy przestaje to robić. I różnica między osobą szczęśliwą i nieszczęśliwą to jest właśnie to tworzenie życia. W, jak, w jakichkolwiek warunkach by się nie było, pozostawanie swojego życia losowi czy zbiegom, czy zbiegowi okoliczności ma bardzo słabe rezultaty, gdyż jak ktoś polega tylko i wyłącznie na, na szczęściu czy zbiegu okoliczności, to są małe szanse, żeby, żeby dobre rzeczy mu się działy. A jak bierze sobie w swoje ręce i chociaż próbuje tworzyć życie, to wtedy są większe szanse, że uda mu się to życie mieć dobre. Rzadko osoba, która polega na szczęściu, która polega na, na, na zwykłym przeznaczeniu, jest, jest szczęśliwa i ma dobre życie. Rzadko ta taka osoba osiąga dużo w życiu. I dzięki Stowarzyszeniu Kursów wiemy, jak to życie tworzyć oraz możemy odzyskać siłę, żeby je tworzyć. I faktem jest, który został potwierdzony, że jak się coś nie, nie tworzy, to to w końcu się pogarsza. Stan tego staje się coraz gorszy, gdyż wszystko musi być tworzone, żeby istnieć. To jest fundamentalna prawda. Cokolwiek to e, tworzy. Również ten brak tworzenia sprawia, że coś przestaje istnieć. I wtedy, i wtedy to, to przestaje istnieć i już na tym przestajesz mieć nad tym e, wpływ. Dlatego właśnie tworzenie jest takie ważne.
Jakkolwiek by to tworzenie zachodziło, musi ono zajść. Jeśli nie tworzysz za czymś, to będziesz, to masz nieświadomie tworzyć przeciwko czemuś. Na przykład jak nie tworzysz swojego stanu zdrowia, ja jak się nie odżywiasz dobrze, to zaczynasz się odżywiać y, źle. Jeśli o to nie dbasz, jeśli nie tworzysz y, stan siebie jako kogoś y, zdrowego. I to jest przykład tego, że, że jest tworzenie z wiedzą i tworzenie bez, bez wiedzy. I najlepiej tworzyć w pełni świadomie, czyli najlepiej tworzyć będąc tego stuprocentowo świadomym, niż liczyć się na łut szczęścia, niż liczyć się na przeznaczenie. I, i dzięki wiedzy o tym, dzięki tworzeniu życia, ży-, życie będzie lepsze, niż jeśli tak po prostu życie kształtuje człowieka. Jeśli nie kształtuje życia, to życie będzie, będzie kształtowało ciebie. A chcemy przecież, żebyśmy to my mieli pod kontrolą życie, a żeby nie życie miało nas pod kontrolą. Żebyśmy to my mieli pod kontrolą nas samych. A do tego musimy tworzyć życie.